Cześć, z tej strony Karol z kanału Karol remontuje, a ja przygotowuję się do przygotowania poddasza, do ocieplenia. Jak będzie u mnie, czym będzie u mnie wykonane ocieplenie, to jeszcze się okaże na dobrą sprawę. Natomiast można sobie je przygotować, można wieszać wieszaki, można wieszać profile. Grubość izolacji będzie około 30, 35 może centymetrów, jeszcze zobaczę. Natomiast jedną z rzeczy, które muszę zrobić, to jest przygotowanie tutaj tej góry, czyli wywalenie desek, które tam są, po których mogłem sobie chodzić w czasie budowy, i wyłożenie tego płytami. Płyty już mam zakupione. Kupiłem płyty 18 grubości, wymiar 250 na 125 i uwaga, dobra promocja jest teraz w Bricomarché, bo taka jedna płyta kosztuje 85 zł, gdzie widziałem na przykład w Mrówce były bodajże po 115, w innych miejscach też w okolicach stówy. Kupiłem ich 12. Tutaj mam 30, wyliczyłem sobie 36 metrów tego strychu z długości 11 i z szerokości tutaj jest 3,20. 3,20, jakoś tak, no w tych granicach. Mniej więcej 35-36 metrów. Kupiłem 12 płyt, wydaje mi się, że powinno starczyć. Fajnie byłoby zrobić wszystko na równo tymi płytami, natomiast niestety w moim przypadku nie mogę tego zrobić, ponieważ jak jest rekuperacja, to w tym miejscu powinna być przynajmniej na rurach troszeczkę większa warstwa izolacji, żeby nie dochodziło do tej kondensacji. Góra nie będzie ocieplana, będzie tylko między jętkami. I żeby zachować się tutaj 15 cm wełny, to po prostu musiałem się podnieść tutaj do góry na 5 cm, żeby w miarę się schować. Oczywiście będzie jeszcze w dół wychodzić kolejne 15 cm i wtedy powinno być dobrze. No, gdybym nie podniósł tutaj, no to tu miałbym, nie wiem, z 8 cm. Będzie 8 i 5, 13 cm wełny nad tym. Tam, gdzie jest troszkę, tutaj rurki są troszeczkę niżej, tu będzie 15. Zresztą będzie w ładnej otulince. No i odległość no pomyślałem, że sobie podniosę taki cały płat po prostu na tej płycie od ściany do tego miejsca wychodzi mi 115 cm, a potem już będę jechał równo. Na samym końcu mam tą samą sytuację, bo też jest taka skrzynka w tamtym pokoju, no i jeszcze w łazience, to w łazience to już mniejszym kawałkiem się podniosę. Ważna sprawa, przynajmniej tak mi się wydaje, że ważna sprawa, żeby płytą, która będzie, nie dojeżdżać bezpośrednio do ściany szczytowej. Żeby ewentualne ruchy, przynajmniej tak jak u mnie jest ta ściana szczytowa, ona nie jest bezpośrednio związana z krokwiami. Jak krokwie będą pracować, żeby tutaj nie napierały w żaden sposób na ścianę. 154 cm I sobie to dopasuję. Tutaj już widzę, że powinienem tą deskę jednak przesunąć kawałek na równo tu z jętkami. Ewentualnie tu wypuszczę trochę dalej. Tą wypuszczę, tą zaraz jeszcze przekręcę na równo z tej strony, żeby płyta, ona się będzie opierała na tej jętce, czy tam kleszczu, jak to tam jest, i będzie dochodziła do tego podniesienia. Zaznaczam sobie 100, znaczy mój wymiar, czyli w moim przypadku teraz po zmianie delikatnej wychodzi 157. Tutaj jest do 0, 3 i 7, więc sobie ustawiam deskę na 3 i 7. O, mogę ją delikatnie przykręcić. I w ten sposób zrobiłem sobie prowadnicę. Nie wiem, czy mi przewód sięgnie. I pod spodem mam styropian, to ewentualnie głębokość na 18. I teraz powinno się ciąć elegancko. Trochę za grubo, bo przyciąłem styropian, ale to nic. Problemem będzie tylko to tam wtargać teraz. Dobra. Uff. A może tędy wejdzie? Tędy przewód nie przeszkadza. Kurwa. Halo, no to dawaj, to przyjedź. No hej. To uda mi się drugą przyciąć, zanim ojciec mój przyjedzie i mi pomoże to na górę wwalić. No we dwóch to już 100 razy lepiej robota idzie.
No Karol, co ty porównujesz, no?
A jeszcze raz jak miałbym to samemu wciskać na górę.
A, w dół, no dobra.
Od razu do góry.
Akurat kołek. Daj mi ten kołek.
Trzymasz?
Tak.
Który? Podkręcałem deski, teraz nie mam po czym chodzić.
Dobra.
A te mniejsze kawałki to już się dosztukuję, ale wydaje mi się, że 20 albo 20 na górze.
Wiesz co? Ale tam ci będzie lepiej ciąć. Tak. Polecisz od razu wzdłuż.
Tak. No, wszystkie płyty mam już pownoszone. Zrobiłem sobie, powykładałem. Zostały mi tylko takie dopasowane. Ogólnie nie kładłem ich bezpośrednio na jętkach, tylko podłożyłem sobie jeszcze w poprzek deski na zasadzie takich legarów. Pod każdą płytę idą trzy po bokach, jedna na środku, przez co podłoga po prostu bardzo się wzmocniła, a przede wszystkim delikatnie podniosła. Tutaj u mnie z sufitem też jest taka sprawa, że nie chcę, żeby tam wychodziło w pomieszczeniach na dole z metr 2,45 m, tylko chciałbym, żeby było w tych granicach 2,50 m. No pewnie nie będzie 2,50 m, ale zobaczymy jeszcze, jak się z sufitem opuszczę. Także każde podniesienie do góry to dla mnie jest na plus, bo gdzieś ta wełna, więcej tej wełny wejdzie. Bo to już myślałem, żeby kombinować 15 i 10, a tak to nie wiem, może pokombinuję 15 i 15, żeby puścić. A tutaj jeszcze z tej strony nie zrobiłem tych desek, tylko z tej strony. Ale popatrzcie, ja tutaj mam rekuperację i wygląda to tak, że cała rekuperacja powinna być te rury powinny być w warstwie ocieplenia. Nie powinno iść wszystko na poddaszu. W ogóle wszystko tutaj żadne na poddaszu nie powinny być montowane rekuperatory. Takie jest moje zdanie. Nie wnikajcie. Ewentualnie sobie można tam doczytać i sobie zobaczyć, dlaczego właśnie tak. Ktoś mi zarzucił, że rury z rekuperacji będą w strefie zimnej. Nie będą. Tu będzie 15 cm wełny 33, także one będą dosyć dobrze zaizolowane od góry, od dołu. One będą sobie szły w warstwie izolacji. Oczywiście na tej ścianie też będzie jeszcze styropian, także tutaj poddasze będzie dosyć dobrze zaizolowane. Strych będzie nieogrzewany, dlatego tutaj nie będę nic robił. Tu sobie będzie membrana, będzie sobie wszystko oddychało. No, a ja już mam prawie skończone. Tu z tej strony musiałem położyć światło, nie wiem, czy będzie tak słabo widać. Nie wiem, czy uda mi się to światło trochę wyżej dać.
Na razie próbuję wyciąć tu z tej strony teraz na rekuperacji, na tą rekuperację. Dlatego jest tak troszeczkę bardziej się męczę. No i co? Doszło mi wycięcie płyty. Tu mam wszystko podniesione. O, patrz, tu dałem jeszcze deseczkę, piątkę dodatkowo, tą łatę na sztorc 5 cm. I na to jeszcze deska 2,5. Także tutaj poszło 7,5 cm do góry. O. I teraz muszę ją przyciąć. Najpierw dopasować, najpierw z długości. Dobra. Zaznaczyć sobie czymś. Tu do tego miejsca. I żeby nie dochodziło bezpośrednio tam do ściany. To jest też w sumie dosyć ważne. I tu jeszcze deseczki. I wziąłem jednej mojej prowadnicy. Kontrolnie, czy wymiar się zgadza. Ogólnie 42,5 i tu jest 43, to 42,5 z jednej i z drugiej strony, ale wytnę od tej strony, bo tutaj mam kąt, a tamta strona była przycinana. Więc tu sobie zaznaczam 1,43 m, 142,5. Dobra. I teraz moja deseczka, prowadnica, wkrętarka i miarka. I teraz u mnie jest tak, że muszę 3 cm się, 3,7 się cofnąć. 3,7. Nie trzyma. I tu też 3,7. To jest odpad, który mogę przesunąć na razie. Weźmiemy go sobie do końca, dosuniemy. Na razie, bo jeszcze na komin trzeba wyciąć. Z luzem zostawiać. Śmiało, nawet 2 cm zostawię. To jest do obcięcia. Głębokość komina, czyli jest 41, 42,5 zrobimy. No dobra, tak mniej więcej to jest do wycięcia. Ogólnie układanie całych płyt, fajna sprawa, <laughs> jak są całe płyty. Układałem nie obok siebie, tylko tak na mijankę. Delikatnie tam było przejście. Przejście było około 35, bo tak mi wychodziło z pełnych płyt. Ale lepiej chyba zrobić na mijankę, niż jakby płyty były obok siebie. Coś za głęboko mi tnie.
I tam wstawki. I tak będę robił. I tak zostanie. Nie chcę ogólnie, żeby mi dotykało do ściany bezpośrednio płyta. I nie chcę, żeby do komina gdzieś tam dochodziło. Nie wiem, jak to będzie pracowało. Tej płyty jeszcze nie przykręcam, bo po prostu tu jeszcze deskę muszę <laughs> włożyć jedną. Przycinam sobie na krokwie tak naprawdę ostatnią już deskę i te krawędzie, które będą gdzieś tam blisko membrany, pomyślałem, że sobie po prostu przeszlifuję, żeby jakieś zadry nie poszarpały mi membrany. Bateria mi padła, ale ten paseczek, jak widać, z wycięciem na krokwie dopasowałem. Jedyne co w tym miejscu, to po prostu tam między krokwiami trzeba dać deseczkę. I tutaj widzicie, wisi płyta jeszcze, ale tam na sam koniec znowu powinno być wzmocnienie, no bo ona jest osłabiona w tamtym miejscu. Nacinam sobie piłą tarczową, ale w rogach i tak muszę sobie jeszcze tą lisicą pomóc. Tu w te miejsca docelowo pójdzie deska na wzmocnienie. O, i tu jest za nisko. A jeśli chodzi o piłę, tą lisicę z Lidla, zielono-czarną, to jest do dupy, nie nadaje się. Trzecią już mi przesłali na gwarancję.
Więc w sumie może dobrze, że przysłali. No ale mimo wszystko powinna działać, a nie być na reklamacjach i od nowa ciągle to samo. A taka maszyna, powiem wam, dostałem ją pod choinkę chyba, albo na urodziny, nie wiem. Bardzo fajna, akumulatorowa, Einhella i zarąbiście się sprawdza do przycierania gipsów. O, coś się komuś spodnie podarły. Bulbulator się uruchomił. Dobrze by było jakąś tam deseczkę dać. Z tą? Dobra. Tymczasowo. 18 płyta w zupełności wystarcza. Także jest ona dosyć stabilna. Jak tutaj mam między jętkami, nie jętkami, w sumie tam są, to są kleszcze. Między tymi kleszczami 90 cm, to ona jest dosyć stabilna. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i czekajcie na film z ocieplenia poddasza. Hej!